Przedstawiamy Państwu nową generację automatu trzepiąco-wibracyjnego do dywanów i wykładzin Tornado AT-3000. Urządzenie zostało zaprojektowane specjalnie dla profesjonalnych pralni, które oczekują wydajności i profesjonalnych rezultatów. Czas pracy skraca się nawet czterokrotnie, zużycie energii maleje, a jakość usług rośnie. Tornado AT-3000 zajmuje zaledwie 4 metry kwadratowe powierzchni i można je ustawić przy ścianie. Jedna osoba może obsługiwać urządzenie bez wysiłku i z doskonałym efektem. Tornado AT-3000 doskonale radzi sobie z dywanami bardzo brudnymi, które trafiają do pralni raz w roku lub rzadziej. Automat trzepiący czyści dywan w taki sposób. Paski trzepiące od góry uderzają w osnowę, a system wibracji od dołu wprowadza dywan w drgania, usuwając nawet najcięższe zabrudzenia. Dzięki płynnej regulacji częstotliwości uderzeń i płynności przesuwu, operator może łatwo dopasować intensywność czyszczenia do rodzaju i stanu dywanu. Operator ma pełną kontrolę nad pracą urządzenia. W każdej chwili może zmienić kierunek obrotu pasków trzepiących, dostosować prędkość posuwu lub zatrzymać proces. Po zakończeniu cyklu dywan automatycznie się zwija i jest gotowy do dalszej obróbki. Wszystkie zanieczyszczenia spadają do specjalnej komory zsypowej, którą opróżnia się szybko i wygodnie. Dwa specjalne pochłaniacze z filtrami zatrzymują pył, kurz i sierść, dzięki czemu praca przebiega całkowicie bezpyłowo. Pomieszczenie pozostaje czyste, a personel pracuje w komforcie. Tornado AT-3000 to nie tylko skuteczność, ale również oszczędność. Maszyna może trzepać jednocześnie dwa lub trzy mniejsze dywany, co zmniejsza czas pracy i pozwala obsłużyć większą ilość klientów w krótszym czasie. Nowoczesny system sterowania PLC i prosty, czytelny panel sprawiają, że obsługa urządzenia jest wyjątkowo prosta. Na panelu znajdują się tylko niezbędne elementy: włącznik, bieg wsteczny oraz dwa pokrętła. Jedno do regulacji prędkości posuwu, drugie do regulacji obrotu wałka trzepiącego. Jedna osoba może obsługiwać urządzenie bez wysiłku i z doskonałym efektem. Oszczędność energii, czasu i pracy ludzkich rąk to właśnie jest nowoczesne pralnictwo. Niezależnie od stopnia zabrudzenia, efekt jest zawsze imponujący. Tornado AT-3000 to więcej niż maszyna. To inwestycja, która przynosi realne zyski i zadowolenie klientów. Zaufaj technologii, która zmienia standardy w branży pralniczej. Subskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i sprawdź, jak technologia Tornado zmienia branżę pralniczą.